<laughs> Wiewiórki to, tak, to takie rude szczury. Kurczę, trzpiot, ja ci dam. <laughs> Ja ci dam, ty. Uj, Jezu, to przez trzpiota zginę. Zginę to. Znaczy, zepsuję to. Stop zabijania wiewiórków. X D. Nie no, nie zabijajcie wiewiórek. Wiewiórki są najlepsze. Kuźwa, ja wiem, że jestem idiotą, ale bez przesady. Pokaż pryszcze do kamery. <laughs> Trzpiot. Nie, nie mam, niestety. <laughs> Niestety, chyba stety bardziej. Nie masz pryszczy czy kamery. Trzpiot kamery tak samo. I tego pierwszego też nie. Kamerki też nie mam. Niestety. Tu, tu, tu. Siemano mordeczko, siemaneczko, siemaneczko Jaguar. Cześć sernik, donajcik. Co to za donajcik? <laughs> Pobrana opłata dziesięć złotych za pięć zmian donate alert. Ojejku. Live M S G. E, jeżeli to prawdziwe, to dziękuję Live M S G, ale... Ale spoko. Czy bo to chyba jest Live M S G chyba prawdziwe, nie wiem. Dziwne. Dziwne. Ale okej. <laughs> I co, kto wygrał? E, trzecie, naprawdę? Dwóch punktów mi brakło. Ojejku. Nie no, to niezłe Live M S G. <laughs> Ej, dopiszę ich do tablicy, patrzcie. Ale to chyba jak to, to każdemu przyszło. E, live M S G. dziesięć złotych im wpisz, a co tam? Boże. Chociaż to jest Live M S G z taką kreseczką, to wiecie. Ale tu mi nic nie przyszło. To jako... Co? Czekajcie. No to do płatności. A to mi się nic nie pojawiło. Nie, przyszło coś. Przelew. E, została pobrana dziesięć złotych za piątą zmianę Donate Alert. Co? Za piątą zmianę Donate Alert? What the fuck? O co chodzi? Ale o jaką zmianę? What? Dobra, nieważne. Nieważne. <laughs> Boże. <laughs> Nie no, ale możliwe, wiesz, że się tak też, bo mogą mieć też problemy, to dali każdemu po dziesięć złotych X D. <laughs> Pewnie. Pewnie to kolejne jakieś tro-, trolo, trole donatami. <laughs> A nie wolno, I give it good. Ale tak przelewem to wiecie, to tak bardziej profesjonalnie to wygląda. Trollować trolla, to trzpiot robota. <laughs> Trzpiociuś, myślisz, że ja nie wiem. <laughs> Przecież to tylko trzpiot takie robi rzeczy.
Kurczę, czuję się strollowany przez Trzpiota pierwszy raz w życiu. Normalnie troll trolla tro strollował <laughs> X D. Ojejku. Dobra, patrzcie, to są tory. Zrobimy tutaj kółeczka. Znaczy, kółeczka. Nie wiem, zrobimy coś z wełny takie, znaczy wełny tego... Takiego kamienia. Ale Trzpiot, kurczę, profesjonalnie przelewem, kurczę, to wiesz. To tak już coś mi dało do myślenia, że coś to może być jednak... Wiesz. To było już takie, kurczę, dopracowane. A komunikat nie był profesjonalny? Trzpiocik, no pewnie, że był. Tylko tam ta kreska przy live M S G mnie coś, <laughs> wiesz. Bo to jest taka kreseczka, taka o, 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 takie, takie coś. <laughs> O Boże. Dobra, to miał być minus przy kwocie. Aha, <laughs> X D. Spoko. Ten Trzpiot sobie chyba poszedł już. Ale perełek mamy. Kurczę. Bo Trzpiot też rymy układał. Jezu. Ale by poszedł. Poszedło to. Live M S G. <laughs> Ten mały, ten mały kurczy troll. Dobra, czytaj moje rymowanki, bo ja się popłaczę. Ślimak, postaram się, stary. Tylko wiesz, też się staram czytać normalne komentarze, no cóż. Łokieć pięta trzy banany, ślimak został <laughs> zaorany. O Boże. Siema, nie, siema Nairi. Ne, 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 Nairi. Siema. Wiesz, jakie one, oni tutaj rymy układają. Proszę pana. Jaką masz kartę graficzną? Intel trzy tysiące. No wiem sobie. No ale co? Laptop. Laptop się z sił słania czego <laughs> to wyciągnie to już Ania. Ja pierdzielę. Trzpiot rozwaliłeś. <laughs> No to gratuluję, Neiri. <laughs> Ja pierdzielę. Jak ty wariat, Trzpiot. Boże. Naprawdę. <laughs> Masakra. Trzpiot, ale wariat. Rozumowanie po angielsku. I, if you want to be my friend, <laughs> take my friend. <laughs> Nie. Nie, Trzpiociś, proszę, nie takie rymy. Nie róbcie takich rymowanek, naprawdę. Nie róbcie, to jest złe. To jest złe, złe. Nie wolno, proszę państwa.